No, we're never gonna survive.
Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Raziel, a dzisiejszy tytuł, który postaramy się tu przybliżyć, to osadzona w pirackich klimatach taktyczna gra akcji od Ubisoftu. Jej akcja rozgrywa się w czasach złotej ery piractwa na wodach Oceanu Indyjskiego, zaś gracz wciela się w rolę korsarza. Dowodząc swym statkiem będzie stopniowo budować reputację i gromadzić coraz większe łupy. Skull and Bones, czyli czaszka i kości, bo o niej mowa, jest taktyczną grą akcji autorstwa szanghajskiego oddziału firmy Ubisoft, której gracz wcieli się w początkującego pirata, próbującego zdobyć bogactwo i sławę. Tytuł ma łączyć podróże po dużym, otwartym świecie z rozgrywką wieloosobową. Deweloperzy nie są nowicjuszami w produkcjach z podobnego gatunku. Wcześniej tworzyli między innymi segment walk morskich do Assassin's Creed cztery Black Flag i doświadczenia z tamtego tytułu przenieśli do kompletnie nowej marki. Tytuł ma zostać wydany na platformę P C, PlayStation cztery i Xbox One. Coraz więcej się mówi także o konsolach nowej generacji i niewykluczone, że gra pojawi się także na najnowszych konsolach Sony oraz Microsoftu. Produkcja studia Ubisoft Shanghai rozgrywa się w czasach tak zwanej złotej ery piractwa na wodach Oceanu Indyjskiego. W Skull and Bones gracz wciela się w dowodzącego swym statkiem korsarza, który poprzez odnoszenie sukcesów w potyczkach na morzu buduje swoją reputację i gromadzi coraz większe łupy. Zabawę zaczynamy z pojedynczym okrętem, jednak w miarę postępów gromadzimy całą flotę. Statki dzielą się na klasy różniące się na przykład zwrotnością, zasięgiem dział czy wytrzymałością. Każdy z nich możemy także wyposażyć w dodatkowe elementy zwiększające przydatność bojową lub po prostu uatrakcyjniające wygląd. W trakcie samych potyczek w Skull and Bones premiowana jest umiejętność wykorzystywania prądów morskich oraz wiatru, współpraca z partnerami oraz odpowiednio dobrana taktyka. Liczy się również używanie różnych rodzajów okrętów do odpowiednich zadań. Poza możliwością wymiany ognia z daleka w grze istnieje także opcja taranowania innych statków lub przeprowadzania abordażu, co wymaga dobrego ustawienia się i wyczucia czasu, ale w razie sukcesu pozwala naprawić część poniesionych uszkodzeń. Jak już zdążyliśmy wspomnieć, Skull and Bones to gra osadzona w otwartym świecie, w którym istnieje zarówno możliwość walki ze sztuczną inteligencją, jak i innymi graczami. Pośród trybów rozgrywki wieloosobowej znajduje się Loot Hunt, polowanie na łupy, w którym dwa zespoły po pięć okrętów walczą, by odebrać zebrane bogactwa przeciwnikowi. Uzyskanie przewagi nad wrogiem nie jest jednak gwarancją zwycięstwa, bowiem na naszej drodze mogą stanąć potężne, bardzo wytrzymałe statki łowców piratów. W takim przypadku trzeba ratować się ucieczką. Gracze mogą tworzyć drużyny wraz ze swoimi znajomymi i wspólnie polować na kolejne łupy lub przeciwnie, zdradzać i okradać się nawzajem. Nie wiem jak wy, ale ja zarwałem wiele nocy przy Assassin's Creed cztery Black Flag. I do teraz jest to jeden z najbardziej ukochanych przeze mnie asasynów, więc gdy tylko dowiedziałem się o projekcie Skull and Bones i zobaczyłem pierwsze gameplaye z gry, to kibicuję temu projektowi z całego serducha. Kocham klimaty pirackich przygód zarówno w kinematografii, jak i grach. Premiera parokrotnie była już przekładana. Na dzień dzisiejszy prawdopodobną datą wydania jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Czekacie?
No, we're never gonna survive unless we get a little crazy. No, we're never gonna survive unless we get a little crazy. In a